Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić plecioną, yy, plecioną wierzbę albo drzewko wiklinowe. Potrzebujemy doniczkę z napełnioną ziemią, do tego jakieś kółko, może być talerz albo taka podkładka i umieszczamy gałązki wiklinowe, które można kupić, ale ważne, żeby były świeże i nieuschnięte, albo wierzbowe ucięte z drzewa. Ważne są, żeby gałązki były długie i proste. O, zobaczcie, takie. I wkładamy je pionowo, umieszczamy je w doniczce. Zobaczcie, tak jak ja już zaczęłam tu robić. I zasada jest prosta, bo musi być osiem rodzin po osiem gałązek. A jest ta podstawka okrągła potrzebna po to, żeby przy plecieniu zachować po prostu kształt koła w środku, żeby nam to wszystko nie zeszło, bo to jeszcze nie jest ukorzenione. Więc zaczynamy. I układamy tak, liczymy dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I musi być osiem takich rodzin po osiem gałązek. Krótsze zostawimy później na taki płotek, który też Wam pokażę, jaki można zrobić z wikliny bądź z wierzby w ogrodzie. Mamy już gotowe osiem takich rodzin. A, jeszcze tutaj jedna rodzina, przepraszam. osiem rodzin musi być po osiem gałązek. Dobra, już mamy gotowe. I teraz taką rodzinę ósemkową dzielimy na pół. dwa, cztery, dwa, cztery i tak. Jedna czwórka z prawej strony idzie do drugiej czwórki z lewej strony. dwa, cztery. O, i idzie, idzie pod spód. I musimy teraz sobie wziąć drucik albo klamry i tutaj je sobie związywać na czas plec-, plecenia, bo wtedy będzie nam łatwiej. No i zaczęliśmy sobie krzyżować. Bierzemy cztery, cztery witki z prawej ósemki, cztery z lewej. Krzyżujemy. I w miejscu krzyżowania ja sobie biorę akurat drucik wiązałkowy, który sobie zwiążę na czas mm, plecenia, a po czasie w ogóle będzie można zdjąć to.
I zobaczcie, tak wygląda pierwsza warstwa. Teraz będziemy robić drugą. Drugą robimy na przemian. Jak te witki były na wierzchu, to teraz idą pod spód. I już nam będzie to bardzo ładnie szło, jeśli chodzi o, o dalszy ciąg. O, widzicie? Tak będzie pięknie wyglądało. I tak wygląda zakończona druga warstwa. Teraz robimy trzecią warstwę. Wygląda skończona wersja. Na górze zostawiamy dosłownie kilka drucików, które trzymają ostatecznie te nasze gałązki i je zdejmiemy, jak ona się ukorzeni. Na razie jest mróz, więc na dwór, na dwór nie możemy wystawiać, ale trzeba podlewać i bardzo jest właśnie potrzebne to okrągłe, żeby trzymało kształt w środku, żeby ta, te gałązki nieukorzenione nam się nie poprzemieszczały. Jak Wam się podoba? Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. A tutaj będą listki wypuszczały. Tutaj też będą, ale tu trzeba obrywać, a te listki u góry zostawiać i przycinać. I taki urośnie nam w ogródku bonsai i możemy z tego na przykład zrobić żywopłot. Jak Wam się podoba, piszcie w komentarzach. Moja przepiękna, e, to jest wiklina, wiklina pleciona. Trzeba nadać jej nazwę w ogóle. Piszcie, jak ją nazwiemy.